Yo, siemanko, z tej strony Bartek.1. Dzisiaj gramy znowu Minecraft. I dzisiaj zaczynamy na budynku. Taką sobie zawsze zaczynam w domku, to dzisiaj chcę... Dzisiaj chciałem tutaj na budynku. Dzisiaj mam po prostu zrobić coś, nie, coś zrobić Nubkowi, jakiś plan coś zrobić. No coś tam robi w domku, coś jest na serwerze, coś tam robi, <laughs> słyszy nadal widzowie, więc coś tam sobie robi. Więc zostawcie łapkę w górę, może zaraz jeszcze 10 łapek w górę, to kolejny odcinek. 10 łapek. Mam nadzieję, że dacie radę. Do północy 10 łapek w górę i ten. I będzie kolejny odcinek. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, byście dostawali wszystkie powiadomienia. Jak będzie 20, znaczy 70 subów, no to robię 10-dniowy maraton. Dobra, chodźmy już na dół. Gdzie to się skakało? Tutaj? No nie, tu się nie da. Kurde, żeśmy spierdzielili. No ja później to naprawię, skopię trochę sufit, bo nie wyjdę inaczej. No skaczemy, pewnie zginę zaraz, ale może zginę. Nie, tu nie ma wody. Przeżyłem, o kurde. Nubek. Co ty robisz? Co zrobisz?
Nic. Zwiedzam wioskę.
Co?
Wioska rozwija się.
Mhm. Jest coś tam podejrzane. Co ty robisz? Idź spać. Nie umiem skakać.
A masz może niewidki?
Nie mam. Co zrób? To jest alchemik. No, gdzie jest alchemik? Gdzie jest tu alchemiczny? Co jest? Skąd się wziąłeś? Kurde. Nie ma tu stołu alchemicznego. Dziwne. Widzowie, dziwne. Wyszedł gdzie dać stół alchemiczny. O kurde! Zapomniałem, że to jest to. Kurde, widzowie weszli. A po co ci, Nubek, były te potki, chcesz niewidzialności?
Nic.
Co? Kurde, deszcz. Chodź, Nubek, spać, ja idę spać. Nubek śpi. Dobra, śpimy, widzowie. No nie widziałem nigdzie. Co?
Czas tego poranka.
Polatajmy z elytrą. Co mówiłeś, Nubek?
Nic.
A czy widzę, co on zrobił? O kurde, mój miecz. Jest jakieś kucyki i górę zrobił. Górę wielką zrobił. Ja pierdziel, to wszędzie dirta ma. Ciekawe, gdzie on to kopał.
No, można uciekać.
No co? Co? Co uciekasz, Nubek? Co ty zrobili? Co jest? Nie, mój domek! Nubek, przesadziłeś! Ja pierdzielę! Moje rzeczy chociaż zabiorę. Ja pierdzielę! Wszystko się spala, kowadło drogie. Biorę te wszystkie rzeczy. Ja pierdzielę! Reszta, to kopię długo. Nie, jeśli w ogień to poleciało. Nubek, przesadziłeś! Co jest, widzowie? Nubek mi cały domek spalił. Ja pierdzielę. Wszystko spłonęło. Wszyściutko. Ło, rzeczy. Ja pierdzielę. Co jest? Wszystko spłonęło. Ja musimy znaleźć tego drania. Spadł, będzie w domku, będzie w domku. Musi być w domku pewnie. Nubek, co to było? Mówię, on przesadził. Co to było, Nubek? Się spaliło mi jedną rzecz. Gadaj. Ja już kurde.
Nie. Nic nie powiem.
Co to było?
Zabiłeś debil.
To nie znaczy, że masz mi domek palić!
Ty kurde. Patrz, wszystko się spaliło. Muszę się nowy domek budować. Kurde ty. Na przykład coś możemy zburzyć. Ja pierdzielę, widzowie. Mówię, jak na serio.
Jesteś debilu.
Cicho mu bądź. Przesadziłeś już. Kurde, Nubek. Nubek na serio, widzę, przesadził. No po prostu trzeba karę mu wymyślić, tak się nie da. O kurde, to od dziura. No trzeba coś widzowie wymyślić. Trzeba do więzienia trzeba go wsadzić. Ja pierdzielę. O kurde, widzowie. Przesadziłeś, Nubek. Chodź tu, raz, dwa do klatki.
Nie.
Do klatki powiedziałem. Co jest, lagi jakieś. Bo ma lagi. Tu nie ma drzwi. Nubek, przesadziłeś. Czemu spaliłeś mój dom? Gdzie on jest? Tutaj jest.
No bo ogoliłem się.
No to włosy ci mogą odrosnąć. A domek nie odrośnie. Czemu baba wyszli z gry? Oj, Nubek, tak przesadziłeś.
Przestań.
Zginąłem, co jest? Za to, Nubek, musisz jakiś... Chociaż nie, poczekamy na Łukasza. Już szykuję na ciebie miksturę. Zamiast niedługo będzie mikstura ten na Łukasza. Żeby go odczarować, tutaj jest obsydian. Odczarować na normalnego Łukasza, bo on przesadza. To nie jest dawny Łukasz. Herobrine go zamieni po prostu w Nubka. Więc ja już szukuję już prawie w połowie jest mikstura na Łukasza. I niedługo pojawi się na YouTube odcinek, że zmieniłem Łukasza na prawdziwego Łukasza. Znaczy Nubka na prawdziwego Łukasza. No kurde, leć. Bo to jest przesada po prostu. Co Nubek zrobił.
A i widzę, będzie, no właśnie, nawet Nubek przypomina. No będzie seria. To będzie taka seria po prostu survivala.
Witam w grupie.
Co? To będzie survival z Łukaszem, to nie będzie Nubka. Nubek będzie wciąż tu w klatce siedział.
No nie.
Będzie...
Debil.
Czekaj, już ci dam. Na swoje łóżko kliknij, to z łóżko połóż. Masz, kliknij z łóżko. No. Więc no, widzowie, Nubek już przesadził w ogóle. Teraz trzeba jakieś, po prostu coś wymyślić. Dobra, no a seria Nubek. No już jestem. Ty co, Nubek, siedzisz tutaj? Tak długo on już tu siedział.
Zachowani.
Kurde. Nie było mi spalać w domku. Włosy ci mogą odrosnąć.
Wtedy.
Jak ty mnie tu walnąłeś? Gdzie ty jesteś? Co jest? Co jest? Wleciałem tu, widzowie. Więc widzowie, to by było na tyle. Nubek przesadził po prostu. Nubek, przestaniesz? To ja będziemy się jakąś karę na niego wymyśleć, coś, ma po prostu jakąś pracę. A już wiem, jaką pracę do niego. No debil, chyba ty, Nubek. Więc widzowie, byłoby na tyle.
Debil.
Jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę. 10 łapek kolejny odcinek, zostawcie suba dzwoneczkiem, byście dostawali powiadomienia, jakie odcinki co 2 dni. Więc widzimy się, Nubek, nie przeszkadzaj mi kończyć z widziami odcinek, no. Więc widzimy się za parę dni. No to pa!